Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam dla Was e, czas teraźniejszy, ciągły, present continuous, um, który omówię Wam pokrótce. A więc tak, najpierw zajmiemy się konstrukcją zdania twierdzące. Jeżeli chodzi o ten czas, należy użyć zawsze odpowiednio odmienionego czasownika to be i do tego, do naszego czasownika y, głównego dodajemy końcówkę ing. Przypominam odmiany to be: I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Zakładam, że już wszyscy pięknie znacie. I mamy przykład zdania. Ja idę do kina teraz. I'm going to cinema now. Tak, mamy odpowiednio odmieniony czasownik to be, I am i do naszego czasownika głównego idę, chodzę, dodaliśmy końcówkę ing. Jeżeli chcemy utworzyć zdanie pytające w present continuous, to wówczas doda- tworzymy inwersję, czyli zamieniamy osobę z odmienionym czasownikiem to be i do czasownika dodajemy końcówkę ing. Czyli jeżeli normalnie powiemy you are, to tutaj zrobimy are you. E, na przykład, are you going to cinema now? Czy ty idziesz do kina teraz? E, to samo zdanie moglibyśmy użyć dla innej osoby, na przykład she is going to cinema. E, jak chcemy stworzyć pytanie, to zamieniamy miejscami is she going to cinema now? Jak chcemy zrobić zdanie przeczące, to wówczas dodajemy do naszego czasownika to be przeczenie not. Na przykład I am not, he isn't, she isn't, we aren't, tak? Które już wszyscy doskonale znacie. Na przykład I'm not going to cinema now. Ja nie idę do kina teraz. I mamy kilka zasad co do dodawania tej końcówki ing. Ja Wam je tutaj przedstawię. Do większości po prostu dodajemy ing, na przykład eat, eating, drink, drinking. Ale gdy czasownik zakończony jest na e, to wówczas pomijamy e i dodajemy końcówkę ing, na przykład make, making, take, taking. W przypadku krótkich czasowników zakończonych spółgłoską, ale poprzedzonych samogłoską, spółgłoskę podwajamy, na przykład swim, swimming, stop, stopping, prefer, preferring, run, running, sit, sitting. Jestem przekonana, że te, ta pisownia Wam się utrwali w miarę praktyki. Natomiast gdy czasownik zakończony jest na I E, to wówczas zamieniamy I E na spółgłoskę Y.
Na przykład lie, kłamać, lying, die, umierać, dying. Typowe słówka, tak zwane określniki czasu, charakterystyczne dla present continuous. Mamy now, teraz, at the moment, w tej chwili, at present, obecnie, tomorrow, jutro w odniesieniu do przyszłości, next week, w przyszłym tygodniu. I teraz kiedy używamy tego czasu, w jakich sytuacjach? A więc przede wszystkim, gdy mówimy o sytuacji, która odbywa się w chwili mówienia. I'm watching the T V now, czyli oglądam telewizję teraz, robię to w tej chwili. Gdy mówimy o sytuacjach tymczasowych, na przykład she's working in a shop for the time of her studies, ona pracuje w sklepie na czas, okres swoich studiów. W odniesieniu do przyszłości, gdy mamy czynność zaplanowaną i wiemy, że na sto procent się wydarzy. Na przykład we are going to the cinema tomorrow, idziemy do kina jutro. To znaczy, że mamy już kupione bilety na seans i na pewno idziemy do kina. Bądź gdy mówimy o sytuacjach, które, mm, czynnościach, które są w trakcie zmiany. Na przykład we are moving house, przeprowadzamy się, tak? I z wyrażeniem always, by wyrazić naszą irytację. You are always making so much noise. Ty zawsze robisz tyle hałasu. Pokazujemy, że ta sytuacja jest dla nas irytująca. Jeżeli chodzi o present continuous, to jest w zasadzie tyle, co chciałam Wam przedstawić. Wszystkie wyjaśnienia, które tutaj przedstawiłam, załączam również w, w P D F-ie. Pod spodem macie link, wkleję go również pod filmikiem, tak żebyście mogli korzystać zarówno z materiałów teoretycznych, ale i z ćwiczeń na utrwalenie tego czasu. Thank you so much.